O, zobaczcie. No, święta. Jakoś nie wiem, nie czuję, żeby czymś pachniała. Zobaczcie, nie no, mi się to kojarzy totalnie z amerykańskim takim stylem. <laughs> Nie wiem, ile to może kosztować. Nie wiem, czy tylko mi. Napiszcie w komentarzach. Zobaczcie, jakiego skrzata świątecznego znalazłyśmy z moją mamą. Nie no, świetnie jest, bierzemy go.
Świetnie jest, no też mi się
O, zobaczcie, jest więcej tego niż było. O, taki słodki kubeczek, że tu piernik. Uroczy. O, kurczę. Mamo, to taki w twoim stylu.
No wiem, się patrzyłam. Ten albo ten. A to jest to samo.
To jest to samo. No. Ej, takie kubki totalnie mi dają taki klimat taki amerykańskich świąt. Nie wiem, czy tylko mi. O, taki też. Ej, kurde. No zobaczcie, są takie zestawy, że tutaj jest kubeczek pingwin i tutaj jest miseczka pingwin. Ciekawe. I taki zestaw kosztuje tylko dwadzieścia pięć złotych. Fajne. Takie na prezent. O, a tutaj jest taki zestaw. Zobaczcie, tutaj jest pewnie jakiś kubeczek i tutaj też kubeczek. No i tutaj nauszniczki z takimi tutaj świątecznymi. Tutaj poduszkowy szał świąteczny. Fajne. O, takie ozdoby na choinkę. Zobaczcie, jaką zabawkę znalazłam. Nie wiem, czy to dla psa, nie wiem. Ale tak nie piszczy, więc chyba to nie jest dla psa, ale kosztuje pięć złotych. I powiedziałam do mojej mamy, kurczę, jakby była mniejsza, to bym wzięła dla Lilki, bo Lilka uwielbia po prostu takie małe zabawki.
To to w ogóle nie pachnie.
No, czymś jakby pachnie, ale nie za bardzo.
No teraz w ogóle nie.
Mm. Wcześniej była taka świeczka zapachowa. To? Tak. Takim trochę jabłkiem. Fajnie. Ale tak delikatnie, tak nie jakoś mocno.
To jest okej, wiesz co, powiem ci, bo
Siemano kochani, jesteśmy już w domu po zakupach. No i słuchajcie, czas na haul zakupowy. Dobra, <laughs> i widzicie, już pierwsza rzecz. Proszę bardzo, taki skrzat. O, zobaczcie. Czaderski, prawda? No i jeszcze tymi dzwonkami, co najśmieszniejsze, jak jechałyśmy na przykład, nie wiem, do Biedronki i tak dalej. To przez całą drogę tylko tak, z bagażnika, bo on był w bagażniku.
<laughs> Także już klimat świąteczny miałyśmy już. Więc fajnie. No i jest sztadarski po prostu. Więc no, chyba coś około czterdzieści złotych, jakoś niedużo na Bolt of Action. No i słuchajcie, mamy jeszcze wielką szatę z Action. <laughs> Ekstra. Tak, między innymi właśnie jakieś, nie wiem, rzeczy do domu, kupiłyśmy, nie wiem, jakieś płyny i tak dalej. No takie ogólnie domowe rzeczy. Ale też właśnie ja sobie kupiłam parę rzeczy. Oczywiście mniej rzeczy <laughs> niż na przykład takich, nie wiem, to co kupiłyśmy, wiecie, jakieś już tam na święta i tak dalej. W każdym razie pierwszą rzeczą kupiłam sobie w Action takie skarpetki długie. Drugą parę <laughs> skarpetek takich właśnie długich, tylko w kolorze już takim czarnym, z jakimiś kokardkami czarnymi. Kolejną rzeczą z Action kupiłam sobie, słuchajcie, jak ja to zobaczyłam, to ja sobie myślę, nie no, kurczę, totalnie amerykański vibe świąt, po prostu taki amerykański vibe, yy, właśnie świąt takich amerykański vibe po prostu, że to po prostu daje mi taki fajny vibe świąteczny, e, więc to kupiłam, nie wiem ile to kosztowało, chyba jakoś niedużo. E, no i słuchajcie, chyba to, a nie, jeszcze kupiliśmy z moją mamą, e, ponieważ w tym roku chcieliśmy zrobić właśnie taki klimat w salonie i tak dalej, więc między innymi w salonie na komodzie będzie właśnie ten skrzat. A również będziemy, no bo już kupiłyśmy tak samo w tym roku mm, poszewki e, na poduszki, takie świąteczne, ładne. E, no i słuchajcie, do tego chciałyśmy taką jakby na zasłony, takie lampeczki, żeby właśnie jak będzie wieczorek, żeby sobie właśnie takie lampeczki zapalić w salonie, to naprawdę bardzo ładnie wygląda, taki ma klimat. E, więc kupiłyśmy coś takiego właśnie w Action. Mam nadzieję, że to będzie fajnie naprawdę wyglądało na naszych zasłonach w salonie. E, one są LEDowe, więc fajnie. E, no i słuchajcie, one kosztowały coś koło czterdzieści złotych. To już jest spoko, naprawdę. No. Dobra, teraz przechodzimy do Pepco. <laughs> Również kolejne sobie kupiłam skarpetki. Tak. No i słuchajcie, one kosztowały dziesięć złotych i są takie. Proszę bardzo. E, kupiliśmy też takie ściereczki do kuchni, już w takim klimacie świątecznym. E, one kosztowały, słuchajcie, dziesięć złotych. Także spoko cena. O, tutaj taki pingwiny, renifery, Mikołaje. Tutaj z takim pierniczkiem, <laughs> urocze. A tutaj taki chyba bez niczego po prostu, tak. Bez niczego, taki zwykły. Mm, zielony. Mm, ja, słuchajcie, kupiłam sobie też w Pepco, nie wiem, coś mnie naszło. Yy, I kupiłam sobie w Pepco taką maseczkę. Yy, I ona kosztowała pięć złotych. Także fajnie.
Proszę bardzo. No. Więc pewnie za niedługo sobie ją użyję. E, jeszcze w Action kupiłam, zapomniałam. <laughs> E, kupiłam sobie zeszyt z Oxfordu, słuchajcie. I on kosztował dwanaście i ileś tam groszy. Także dobra cena, naprawdę, byłam w szoku. Tak patrzę, ile on, ile on może kosztować, nie? I po prostu jest fajna bardzo cena. Chciałam jakiś taki mniejszy, e, ale właśnie żeby nie było w linie, tylko w takie kratki. No niestety nie było. E, więc po prostu zdecydowałam się na troszkę taki większy. E, no i proszę bardzo, ma tutaj krateczki. Więc fajnie. E, no i ostatnia rzecz, kupiłam sobie jeszcze e, taką kulę. Proszę bardzo, taką dużą. Ja takie kule widziałam, słuchajcie, w Belgii jak byłam. E, w jakimś tam, wiecie, w sklepie <laughs> spożywczym. E, więc fajnie. No i sobie ją wzięłam ogólnie. No. Nigdy jakoś nie otwierałam takiej dużej kuli z Kindera. Także wiecie. Także fajnie. O, jeszcze nie, nawet nie ostatnia rzecz, słuchajcie. Bo tu jeszcze mam e, kulę do kąpieli. Skończyły mi się ostatnio, więc fajnie, że właśnie dzisiaj sobie tak pojechałyśmy z moją mamą do Action i tak dalej, do Pepco, bo przy okazji sobie w Action kupiłam kulę do kąpieli. I to ten ze- i ten zestaw, co uwielbiam po prostu, serio, więc fajnie. No. O, taki zestaw, słuchajcie, kosztuje pięć złotych i dziewięćdziesiąt chyba pięć groszy, taki jeden. Także uważam, że spoko cena. Wzięłam trzy <laughs> zestawy. No, więc fajnie. No i reszta to właśnie jakieś tam płyny i tak dalej do blatów. No i słuchajcie, to wszystko, więc fajnie, jestem zadowolona, bo wszystko było tak jak chciałyśmy kupić. E, nawet kupiłyśmy, myślę, że takie rzeczy, co na przykład ja między innymi nie planowałam kupić, paseczki, <laughs> e, czyli właśnie tego oto elfa. Ale fajnie. E, no, cieszę się bardzo. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie jakieś łapki w górę, jeśli lubicie takie filmy, no i subskrypcja na moim palcu, ponieważ wtedy będą Wam przychodzić powiadomienia o wszystkich filmach, a teraz filmy pojawiają się o wiele częściej niż zwykle, także żebyście byli na bieżąco. No i żegnam się z Wami, <laughs> moi drodzy. No i życzę Wam miłego dnia, miłego wieczorku, w zależności od tego, kiedy oglądacie ten filmik. Także papatki, widzimy się w następnym odcinku.